Co to jest akomodacja? Na czym polega i jakie możemy mieć objawy, gdy pracuje niesprawnie? Zapraszam na filmik. Akomodacja jest to jeden z procesów widzenia. Obok procesów lokalizacyjnych, okoruchowych i wergencyjnych, akomodacja odpowiada za sprawne widzenie. Jest to proces, który pomaga nam i ma za zadanie wyostrzyć widziany obraz. Jeśli widzimy obraz z bliska, mięsień rzęskowy, który pracuje z soczewką, który napina soczewkę, właśnie ten mięsień napina się, soczewka się uwypukla i my wtedy widzimy obraz, który jest blisko nas, wyraźnie. Gdy obraz oddala się, mięsień rzęskowy rozluźnia się, soczewka staje się coraz bardziej płaska i my też widzimy ten obraz wyraźnie. Akomodacja jest procesem automatycznym. Po prostu ona się dzieje, my nie musimy nią sterować, nie musimy się zastanawiać, jakie napięcie teraz przyłożyć do soczewki, żeby ona miała odpowiednią moc. Akomodacja po prostu się dzieje. Oczywiście my w sposób wolicjonalny, psychologiczny możemy sterować tym napięciem, na przykład wyobrażając sobie, że coś się do nas zbliża albo że coś się od nas oddala, ale jest to po prostu nasza możliwość jako człowieka, jako mózgu, który mamy. On ma takie możliwości, że możemy tymi procesami podstawowymi sterować. Jakie są objawy? Gdy akomodacja źle pracuje, przede wszystkim będziemy mieć, będziemy widzieć, że ta ostrość obrazu jest niestabilna. Będziemy widzieć, że gdy patrzymy z bliska, obraz rozmazuje się. Nie zawsze, nie cały czas, tak? Ale wystarczy, że jesteśmy bardziej wypoczęci, jest lepiej, przy zmęczeniu jest gorzej. Możemy już widzieć, że ta akomodacja, no oprócz tego, że może być zmęczona, też może słabiej pracować. Oczywiście mogą nas boleć oczy, może nas boleć głowa, możemy mieć światłowstręt i możemy czasowo widzieć podwójnie. To będą takie jedne z pierwszych objawów. Oczy oczywiście mogą być zaczerwienione, mogą nas piec. Ile jest um, zaburzeń? Może być oczywiście niedostateczna akomodacja, może być nadmierna akomodacja. Mają one swoje jakby takie podzespoły i pod, pod niedostateczną akomodacją są, jest kilka zaburzeń typu niesprawna, czy niesprawna akomodacja, czy męczliwość akomodacji. Jest oczywiście też prezbiopia, czyli fizjologiczne obniżenie mocy akomodacji wraz z wiekiem, czyli ten syndrom za krótkiej ręki, który wszyscy obserwujemy po czterdziestce.
Co powoduje, że akomodacja jest, źle pracuje? Przede wszystkim będzie to stres, będą to emocje, będzie to przemęczenie, brak higieny wzrokowej. To może, mogą być również choroby ogólnoustrojowe, to mogą być przyjmowane leki, które osłabią akomodację, ale także histeria, depresja czy traumatyczne wydarzenia w naszym życiu. Jeżeli mamy wątpliwość, czy nasza praca akomodacji, nasz układ wyostrzający pracuje dobrze, zgłośmy się do optometrysty. Po pełnym badaniu wzroku, po wykluczeniu posiadanych wad wzroku, ewentualnie po pokazaniu, że nasze okulary są dobrze przepisane, a optometrysta sprawdza parametry akomodacji i on już wtedy nam powie, czy potrzebujemy odpoczynku, czy z nami jest wszystko w porządku, a może potrzebujemy treningu akomodacji. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli tak, poproszę o lajka i do zobaczenia na kolejnym. Barbara Pakuła.